Bezczelność! Szpital w Cieszynie domaga się pieniędzy za operację, która w połowie maja uratowała stopę ośmioletniego chłopca zmasakrowaną przez kosiarkę. N F Z nie zapłaci za operację i dobrze, bo oddział chirurgiczny przyjął więcej dzieci niż planowano i nastąpiło nadwykonanie, na które N F Z nie ma pieniędzy. Nadwykonanie to poważne przekroczenie w systemie socjalistycznym. Tak nie może być, żeby szpital bezkarnie ratował dowolną ilość pacjentów. Czy da się przewidzieć ilość wypadków? Da! Tylko trzeba się przyłożyć. System N F Z jest dobry, tutaj się nie ma co przyczepiać. Problem leży w ludziach, którzy chorują bez sensu i bez planu i lekarzy, którzy ich leczą tak na chuzia. Kto przyjdzie, to go leczą. Banda jedna. Dlatego na wzór licznika długu Balcerowicza, który pokazuje tempo zadłużania się kraju, w każdym szpitalu zostanie umocowany licznik Kopacz, który wskaże, ilu jeszcze pacjentów dany szpital może leczyć. Kiedy liczba na liczniku osiągnie zero, tak gdzieś w kwietniu, szpital kończy sezon na leczenie. Przyjeżdżają wysocy przedstawiciele z ramienia i zamykają placówkę. Kwiaty, zamknięcie drzwi, szef N F Z połyka klucz, minister Kopacz łamie o kolano skalpel. Odechce się chorowań i nadwykonań. Koniec! Zaprowadzi się porządek. Będziecie chorować i leczyć jak w zegarku. No. K.